Cześć, Hedwiga.
No co ty? Oglądasz karty? Nie przesadzaj. Zaraz zaczynają się egzaminy końcowe.
Co z tego? Mam wszystko obryte.
Dobra, jakie są trzy najważniejsze składniki eliksiru zapomnienia?
Zapomniałem.
A co zrobisz, jak dostaniesz właśnie takie pytanie na egzaminie?
Ściągnę od ciebie?
Nie ma mowy. Przecież sama McGonagall mówiła, że dostaniemy specjalne pióra niepozwalające nam ściągać.
Zaraz się wkurzę. A gdzie zaufanie do nas? Dumbledora już mam. Zaklęte nogi? Malfoy. Ty się musisz nauczyć postawić, kiedy ktoś cię wkurza. Jak? Widzisz, że sam ledwie stoję.
Rzucę przeciwzaklęcie.
Nie, obejdzie się. Skończy się tym, że mi podpalisz kolana.
Wypraszam sobie tego rodzaju insynuacje, Neville. Poza tym, jeżeli ktokolwiek zauważył, spalone brwi całkowicie mi odrosły.
Znalazłem! Dumbledore znany jest ze zwycięstwa nad czarnoksiężnikiem Grindelwaldem w 1945. Dalej. Z odkrycia kilku sposobów wykorzystania smoczej krwi i z dzieł alchemicznych napisanych z Nicolasem Flamelem. Wiedziałem, że znam to nazwisko. Czytałem już tę kartę w pociągu.
Idziemy.
Hej! Czekajcie! Dokąd was niesie? A przeciw zaklęcie?
Nie będzie machania różdżkami ani głupich zaklęć w tej sali. Dlatego nie spodziewam się raczej, że wielu doceni wielką naukę i prawdziwą sztukę, jaką jest tworzenie mikstur, jednakże tych kilkunastu wybranych, którzy posiadają predyspozycję. Chętnie nauczę, jak opanować umysł i usidlić zmysły. Dowiecie się, jak ujarzmić sławę, uważyć chwałę, a nawet położyć kres śmierci.
Ktoś jednak chyba przybył do Hogwartu, posiadając już zdolności tak olbrzymie i czuje się na tyle pewny, że woli mnie nie słuchać. Pan Potter, nasza nowa, wielka gwiazda. Proszę, co otrzymam, jeśli dodam korzeń asfodelusa do nalewki z piołunu? Nie wie pan. No to inaczej. Gdzie będzie pan szukać, jeżeli każe znaleźć beozar?
Nie mam pojęcia.
A jaka jest różnica między mordownikiem a tojadem żółtym?
Tego też nie wiem.
Szkoda. Zdaje się, sława to nie wszystko. Prawda, panie Potter?
Zdaje się, że Hermiona wie. Szkoda byłoby jej nie zapytać.
Cisza. Opuść rękę, dziewczyno. A zatem dowiedz się, Potter, że Asfodelus i piołun dają napój usypiający o takiej mocy, że znany jest również jako wywar żywej śmierci. Beozar to kamień tworzący się w żołądku kozy, który chroni przed wieloma truciznami. Mordownik i tojad żółty to jedna i ta sama roślina, nazywana również akonitem. Zaraz. Dlaczego wy tego nie zapisujecie? A i Gryfoni zostają karnie pozbawieni 5 punktów za wyjątkową bezczelność kolegi.